Dobra, nagrywa się, nagrywa, wszystko jest cacy, więc próbujemy. O, o, już bierze. No i fajnie. No i teraz tak, godzina jest osiemnasta. W sumie to po osiemnastej. Ale... Ale idziemy. Idziemy na łąkę szukać tygrzyka. A i plus szybkie przypomnienie informacji o tygrzyku, żebym wam nie nagadał głupot, bo przez rok czasu to już mi pewnie wyleciały informacje. Dobra, teraz jedziemy sobie na taką pewną łąkę. Fajna ta łąka, taka zaufana, bo już rok, pełny rok z niej korzystam. Dosłownie od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Eee, no i teraz sobie na to jedziemy właśnie. No, jestem rowerem, tym samym jest na specialach. Dobra, skręcam. Jest full skupienie. Dobra, widzimy się już na łące. Słuchajcie, tu sobie przyparkowałem rower. Tak o. O, no i chwilę, teraz pytanie. Co należy zrobić, żeby takiego właśnie tygrzyka znaleźć? No to... A, i właśnie, nagrywam ten film jeszcze dla pewnego użytkownika. Tutaj wam się wyświetli to w tym rogu. O. E, no i e, tak z pierwszego rzutu oka, no to właśnie co należy zrobić, no bo ty, wiemy, że tygrzyki żyją w łąkach, no to to już wiemy, no bo to jest wiadome. Tygrzyki żyją w łąkach, no i właśnie w jakich łąkach? No to nie takich krótkich jakichś, wiecie, takich na przykład, nie wiem gdzie, e, dotąd sięga jakoś, gdzieś załóżmy tyle trawa. To musi być, to muszą być, słuchajcie, takie grube, wysokie łąki, tak jak właśnie to, tak jak to wszystko. To musi być grube, wysokie, nawet wyższe od człowieka. Zależy w sumie macie, ile macie wzrostu, ale ode mnie to tam dalsze są większe, słuchajcie, te wszystkie rośliny, chwasty. E, no i w takich właśnie najczęściej tygrzyki siedzą. No i e, właśnie, żeby nie pomylić e, sieć tygrzyka z siecią krzyżaka jakiegoś, bo też się zdarza tak, że e, tygrzyk nie siedzi na pajęczynie, tylko jest gdzieś schowany. No i pajęczyna właśnie tygrzyka wygląda tak, że ona ma taki dzyndzel, ona ma taki zygzak na, e, jak jest środek pajęczyny, to gór i duła to mają taki zygzak. To jest taki po prostu przez środek e, pajęczyny zygzak, taki się ciągnie, taki dzyndzelek. E, taki charakterystyczny wzorek, bardzo charakterystyczny. E, I właśnie teraz będziemy szukać tygrzyka właśnie. No i teraz to będę chyba, nie wiem, bo już na Kaszubach widziałem tygrzyki były, nawet special jest. Były, słuchajcie, na Kaszubach. Teraz pytanie, czy tutaj będą. Tutaj by było też fajnie, gdyby jakiś tygrzyk się tu znalazł, no ale właśnie e, ja głębiej nie będę wchodził, no bo ja mam, słuchajcie, długie spodnie, e, Boże, krótkie spodnie. E, I właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, długie spodnie to by się przydały, bo bym tam głębiej wszedł i popatrz, poszukał. No i właśnie dużo tygrzyków bardzo siedzi właśnie taki, przy takich brzegach, to więc chwila. Mm, zaczniemy tu czegoś szukać, tylko e, no bo ze względu na porę roku, no to te tygrzyki rzadko ich jest i są mniejsze nawet. Słuchajcie, one są no mniejsze te tygrzyki. Mniejsze są, no małe. No ale nic. Dobra, to po prostu zacznę szukanie i dam wam znać, kiedy coś znajdę. Słuchajcie, tygrzyka póki co nie widzę, ale mam mm, to. To jest konik polny, jak widzicie. Taki fajny. To jest już no, dorosły koń polny. I właśnie na takich łąkach jest dużo takich koników polnych. W sumie nie wiem, czy nie będę robił filmu czasem o właśnie naszych konikach. Eee, to słuchajcie, co, ja go wypuszczam. Ja go nie będę brał. Niech se żyje. No dobra, gdzie by go położyć? Tutaj. Dobra, kładę, albo dobra, w trawę gdzieś tutaj położę. O, skoczył se dalej. No. Dobra. Szukamy dalej. Kurde, no ja serio nie widzę tutaj żadnych tygrzyków, to nie wiem, czy ja dobrą porę wybrałem na poszukiwanie, no ale nigdzie nie widzę tych tygrzyków, słuchajcie, w ogóle e, gdzieś tu był oset, tylko nie wiem gdzie. Już zgubiłem ten oset. Był taki oset fajny, ale taki duży, charakterystyczny dla łąk, ale zgubiłem go. I nie wiem, gdzie jest. No. W ogóle to, patrzcie, to jest tam, to jest taka roślina właśnie, nie wiem, co to jest dokładnie, ale ludzie to zbierają w ogóle, bo serio, miałem taką łąkę kiedyś przed blokiem i ludzie to normalnie zbierali. Nie wiem, co to jest, muszę wyszukać w Wikipedii. O, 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 patrzcie, właśnie już mam coś w stylu tygrzyka. Mam coś już w stylu właśnie tygrzyka, bo patrzcie. To, co wam mówiłem, widzicie to, te białe tutaj? To jest właśnie taka sieć, no i... E, chwila. Widzicie, to jest taka sieć, tutaj właśnie... E, to ma taki charakterystyczny zygzak, jak wam mówiłem, jakby to... To jest taki psionek, taki pionek, taki jakiś wzorek tam. I teraz tygrzyka nie ma. I właśnie wiem, że to jest sieć tygrzyka, bo to jest taki charakterystyczny zygzak. No i teraz chwila, będę musiał chwilę poświęcić, żeby go znaleźć naokoło.
O jest, patrzcie, znalazłem to. E, widzicie? Tak przybliżę, tak zoom zrobię. Oj, widzicie, już mamy pierwszego tygrzyka. E, a i w ogóle gdzie ich szukać? No to najle- najchętniej tak przy brzegu takiej łąneczki, takie widzicie, to jest taki obszar miejski bardziej, a tu taka łąneczka jakby przy takim brzegu. Najlepiej tego właśnie tutaj szukać, w takich miejscach. Chwila, bym go bardziej na górę spróbował wygonić, tak żeby on wszedł. O! Patrzcie, czekajcie. O, niech on wejdzie. A. Dobra, poczekamy aż wejdzie z powrotem. O, patrzcie w ogóle. Teraz wszedł, o, właśnie teraz wszedł, patrzcie. E, wystarczyło tylko minuta jakaś i wszedł, patrzcie, mamy piękną samicę tygrzyka. Wyostrzyło fajnie. Tej ofiara z wista. Coś se tu złapał wcześniej. No więc fajnie, mamy e, to, czego szukaliśmy. Wow, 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 patrzcie. Tu jest ta jedna samica, co nie? A w ogóle zaraz obok jest druga samica. I trochę chyba... Nie, ona jest mniejsza. Ona jest mniejsza. No bo trawa mi zasłania tu. Jest. Jest. No jest, zdecydowanie. I taki ma charakterystyczny bardzo wzór, bo taki ma okrągły tym razem. Tak wokół ma zygzak, taki okrągły. Znam to. E, No. E, fajnie. Dwie samice w dziesięć minut, więc fajnie się to złożyło. Jest osiemnasta czterdzieści, więc zaraz dziewiętnasta. W ogóle już tak lekko ciemniej robi, nie wiem dlaczego, bo to w ogóle chmury i tego wszystkiego. E, e, dobra, no nic, więcej wam poopowiadam za chwilę. Uwaga, teraz jest scena w domu. Wybaczcie, że się tak spociłem, już taki czerwony jestem, bo po moich schodach to się serio wchodzi ciężko, bo jestem... Chwila. Ja mieszkam na drugim piętrze, słuchajcie. Jakby to nie jest dużo, ale... No spociłem się fest, słuchajcie, no bo po schodach to się ciężko mi wchodzi. Dobra, mm, do rzeczy. Właśnie chcę teraz trochę poopowiadać o tygrzykach, no to... E, jeszcze raz, gdzie żyją? No na łąkach, dużych łąkach. E, no i najczęściej właśnie na jakiej wysokości, czy... No taki bardzo, no, czy nisko, czy wysoko, czy bardzo wysoko, czy na ten. E, I teraz tak, słuchajcie. Tygrzyki nie robią pajęczyn bardzo wysoko, czyli na przykład na tych e, czubkach e, tych, tych roślin takich wysokich, że na przykład czubek o czubek i pajęczyna jest. Tak nie robią na samej wysokości, jakby takiej wysokiej, na przykład, nie wiem. E, Z metr może mieć na przykład taka trawa wysoka, trochę wyższa ode mnie. Taka trawa, no to na przykład nie robią takich wysokich tych czubek od czubek i na wysokości pajęczyny, no to one tak nie robią. Tak robią krzyżaki łąkowe Araneus quadratus, a nasz właśnie Argiope Bruennichi, czyli tygrzyk paskowany, to robi, słuchajcie, pajęczyny na, że tak powiem, trybie niskim, no bardzo niskim, no bo to, co teraz widzieliśmy przed chwilą, te nasze dwie samice, które spotkaliśmy w ciągu serio dziesięciu minut, wystarczyło dziesięć minut, żeby dwie samice spotkać, więc fajnie. O, to jak mogliście zauważyć, to zrobili sobie paję-, zrobiły sobie pajęczyny na niskim poziomie. Czyli tygrzyki jakby na średnim poziomie też robią, o, ale najczęściej właśnie na niskim, czyli to, co przed chwilą widzieliśmy. O, no i tak, jeśli chodzi o samicę, no to łatwo jest rozpo-, rozpoznać samicę tygrzyka, no po prostu to jest tygrzyk, no. E, żółto-czarny mm, odwłok, no paski na odwłoku, no żółto-czarny, tak jak osa, czy tam pszczoła, szerszeń, osa najbardziej. No to o, tak wyglądają samice, a samce. Właśnie samce jest bardzo ciężko rozróżnić, chyba że już jest, jakby macie wiedzę o tygrzykach, jakby no macie wiedzę o tygrzykach, wy jesteście już tacy, no, że tak powiem, doświadczeni, już tacy półprofesjonalni. O, no to samce w sumie wtedy jest łatwo rozpoznać, ale mm, dla takich początkujących właśnie, gdzie hodują tygrzyki, szukają tygrzyków, no to jest ciężko. No i właśnie jak wygląda samiec, teraz wam to mogę pokazać na komputerze. O, patrzcie, tak wygląda właśnie samiec Argiope Bruennichi. E, to jest chyba no, bardzo popularne zdjęcie raczej. Tak w sumie uważam, no bo to już chyba z kilka razy tak mi w internecie to wyskoczyło. Ty, no, te jedno na pierwszym miejscu daję. Tak mi ciągle to wyskakiwało. No i właśnie mm, tak wygląda samiec tygrzyka, jakby to jest samica, no to to już wszystkim znane. E, to właśnie to jest taki, e, taki brązowy, bardziej w takim stylu brązowego koloru. Samiec tygrzyka, no i co mają na odwłoku? Na odwłoku tak, ostatnio złapałem też samca tygrzyka i też mają takie, takie, takie cieniutkie paseczki, takie wiecie. Cen tylko, że tak przez środek odwłoku się ciągnie chyba taka szara bardziej. Opisywane to było w opisach. A, a w ogóle chwilę, jakiej wielkości? No bo to wygląda, że to jest wielkie. To nie jest wielkie tak naprawdę, bo to jest w przybliżeniu. Mm, tu macie takie porównanie, patrzcie. O, to jest chyba, to są chyba największe tygrzyki, jakby to jest chyba max full największa samica, a to jest max full największy samiec. Samce są często no bardzo malutkie, po prostu są bardzo malutkie, no się nie opłaca, jakby nie opłaca się ich brać do hodowli. Ja tam ostatnio wziąłem samca, no i sobie teraz fajnie hoduję. Samice bardzo się opłaca, no bo robią na całe terrarium pajęczynę, a i w ogóle do hodowli. Jakie potrzeba terrarium? Ale teraz wam pokażę. Potrzeba właśnie terrarium takie, bo to jest, to jest takie pionowe, co nie?
To jest taki pion, taki... Nie wiem ile to jest centymetrów za bardzo. Tu nie mam linijki teraz. No gdzieś to może być tak, nie wiem. No, tu już dwadzieścia. dwadzieścia na czterdzieści, nie wiem, jakoś tak. To jest takie pionowe, to jest właśnie najlepsze terrarium dla tygrzyka. Dla krzyżakowatych. O, tu jest właśnie taki samiec typowy, taki malutki. Malutkie są te samce, mówię wam serio. Mm. Co my tu jeszcze możemy znaleźć? O, na przykład mamy lejkowca labiryntowego, tylko że mm, lejkowiec labiryntowy to będzie film o nim już niedługo. No, takie tego typu rzeczy. No i na przykład, no, jak na przykład ktoś nie może znaleźć tygrzyków, co nie, to dobrze jest po prostu znaleźć odpowiednią łąkę, jakby nie taką jakiś, wiecie, taki przedsionek, taki jakiś, takie malutkie coś, to po prostu musi być dobra łąka, taka no większa łąka, taka, co widzieliście właśnie przed chwilą, taka no duża gdzieś tak, nie wiem, może mieć gdzieś, nie wiem ile to wynosi. Mm, tak czy siak taką wię-, no, większą łąkę warto mieć. Właśnie najczęściej tygrzyki w takich serio grubych, wielkich polach żyją, to jest to najlepiej szukać właśnie wtedy. Mm, to co tutaj widzieliśmy, no to, to też jest właśnie odpowiednia łąka. I właśnie, e, moim zdaniem w mojej okolicy to jest najlepsza łąka do szukania tygrzyków. Mm, tak, to jest najlepsza łąka do szukania tygrzyków w mojej okolicy. I warto je właśnie szukać na niskiej wysokości. E, no i właśnie, e, trzeba mieć też, no dobry wzrok trzeba mieć, ale w sumie nie no, chyba nie trzeba mieć dobrego wzroku, bo ja mam wadę chyba ile to, już zapomniałem, minus dwa? Nie, nie wiem ile, już zapomniałem. Mam taką, no grubą wadę mam wzroku, no bo serio, mm, na przykład, nie wiem, pięciu metrów nie widzę, jaki tam numerek pisze, czy tam z jakiś, nie wiem, bo mój kolega w mm, McDonaldzie, czyli jak wiecie, to jest taka tablica u góry, w sumie to niekoniecznie u góry, nie, zazwyczaj u góry jest. To tam na przykład piszą numerki, ja na przykład e, stoję no dosłownie przy tej tablicy prosto, no ja nie widzę na przykład numerku, no to mój kolega to widzi nawet, nie wiem, z daleka bardzo, jakim numerek tam jest, no i e, tygrzyki to łatwo po prostu dojrzeć, no bo siedzą na pajęczynie, bardziej mają taki kolor żółty, tak, po żółtym koloru właśnie, na przykład jak świeci słońce, tak się ten żółty kolor tak haczy, no i właśnie wtedy najlepiej jest takiego tygrzyka sobie wypatrzeć, ale też można na przykład wypatrzeć pajęczyny po takim białym psionku, takim, wiecie, w zaroślach. E, no. A jeśli chodzi o, o hodowlę tygrzyków, no to tak jak powiedziałem, trzeba mieć terrarium jakieś takie pionowe. O, I trzeba na przykład też warto mieć jakieś, nie wiem, takie kijki czy coś do tego terrarium tak położyć, ale ja tam kijków, kijków w sumie lepiej nie rzucać chyba, no bo ja tam bardziej sztuczne rośliny, tak, o takie sztuczne rośliny, wiecie, tak się ugina i w ogóle można te sztuczne roślinki tak sobie w taki fajny sposób ułożyć. Mm, jakieś inne tam sztuczne rośliny, po prostu będzie mieć e, co zaczepi, o co zaczepić pajęczynę i w ogóle mm, też muszą mieć dobrą wentylację w hodowli. Mm, to na razie tyle, co mogę powiedzieć, no bo serio od roku, od roku czasu nie czytałem o tygrzykach, no i po prostu już mi wszystkie informacje wyleciały. Na ten moment chyba to tyle. Idziemy, a właśnie, idziemy sobie drugi raz poszukać takiego tygrzyka i na tą samą łąkę przy okazji. Dobra, słuchajcie, jestem już na łące yy, i tym razem się nieźle wycwaniłem. Bo na początku jeszcze, nawet przed filmem, słuchajcie, przed filmem yy, dojrzałem takie dwie ogromne serio, takie dwie, dwa by, takie serio, dwie wypasione, wielkie, grube samice tygrzyka. Takie serio dorosłe, wielkie i specjalnie właśnie jeszcze przed tymi dwoma mniejszymi, co nie? Przed tymi małymi. No pamiętacie, jak te małe łapa, jakby, może łapałem. E, widzieliśmy chwilkę tam temu. E, no to e, czemu od razu tych wielkich nie pokazałem? No bo ja chciałem właśnie specjalnie odłożyć na koniec filmu, żeby nie było nudno. E, i sobie nakarmić. I sobie właśnie nakarmić. I plus do tego wziąłem statyw, mam w plecaku. E, dobra. Może wam je pokażę. Patrzcie, tu jest gruba jedna wielka bestia. Widzicie, jaka bestia wielka? No, serio. E, a tutaj jest druga. E, troszkę mniejsza, ale i tak wielka jest. E, no, to też sobie ją nakarmiły. Też sobie ją nakarmimy, słuchajcie, bo jest e, ta taka chuda, tutaj taka tamta gruba zdrowo. To więc sobie jakiegoś konika polnego i będziemy karmić. Dobra, nagrywa się nagrywa, wszystko jest cacy, więc próbujemy. Chwila, czy weźmie? O! O, i wzięła. Misja zaliczona. Już bierze. Odpuści chyba, nie wiem. Fajnie by było, gdyby nie odpuścił, nie odpuszczała. To teraz to się zaplątało w pensecie znowu. O tak, jest, zaplątuje, widzicie? Czy nie widzicie? Nie no, widzicie. Zooma zrobię. No, oplątuję tam.
Więc jest fajnie. Tylko że krzewy zasłaniają to. Nie widać, może... Albo chwila. Widzę, że jest tutaj dużo tych koników polnych, więc może jeszcze drugą sztukę jej damy, bo musimy też... O, widzicie, jak fajnie plątuje? No, ta samica jest po prostu piękna, gruba, taka wypasiona, świeżutko. Eee, to znajdziemy jakiegoś drugiego konika polnego i drugi raz sobie może nakarmimy, albo przynajmniej na później zostawimy jej to jedzenie. Eee, nie zapominajmy, że też musimy tą drugą nakarmić, więc e, mu, dajcie mi chwilę. Ej, tu w, ej, tu w ogóle bardzo szybko poszło, bo mam kolejną sztukę. Już tutaj wróciła na miejsce, może chwila. Zobaczymy, czy będzie chciała tą drugą. Jak nie będzie chciała, to e, tej drugiej damy już nie będę musiał trzeciego szukać. Albo tam czwartego nawet. Zobaczmy. O. O, dobra. Fajnie, fajnie, fajnie. Będzie? Chwila, no. Zaraz się zasłaniają. Więc jest lipa. Dobra, tak. Wzięła drugiego, let's go. Fajnie. Druga sztuka. No, nieźle. To już będzie gruba, serio, to już bardziej będzie gruba niż teraz. Teraz jest już, jest już bardzo gruba, no. Widzicie? Bierze tam drugą sztukę. Oplątuję. No, fajnie. Nie sądziłem, że w tym filmie będę karmić tygrzyki. Dobra, przejdźmy do e, drugiego tygrzyka. Patrzcie, druga jest obok. E, I znalazłem takiego też e, tego konia polnego, czy tam świerszcza. Jak zwał, tak zwał. O, o, już bierze. No i fajnie. O, i trochę mi to zajęło, żeby znaleźć kolejnego świerszcza, żeby o, do nakarmienia. Mi już się serio nie chce szukać tych świerszczy, a w dodatku zaraz wam pokażę, bo chyba burza idzie, tak się niebo chmurzy, że mówię wam, tak się ciemni. Yy, patrzcie, tu już oplątuję, fajnie. No, nieźle. No. No to fajnie. Nakarmiliśmy tygrzyki. W sumie miałem w planach, jakby tutaj nie było tych tygrzyków, to pojechać na kamion. Na taką fajną miejscówę. O, bo tam jest serio full tych tygrzyków, tam po prostu jest sto razy więcej niż, niż tutaj. Po prostu tutaj jest ich full, a tam w ogóle już jest ich full i to pod dostatkiem, serio mówię wam, mówię wam. W tamtej miejscówie to serio, o Jezus. No, mm, to ja plątuję. A, co na później stawiłem, to więc fajnie. Ma na później o, przekąskę. Dobra, mm, więc statyw składam z powrotem i wam jeszcze pokażę to niebo.
Patrzcie, jak się chmurzy, tylko że tego nie widać na kamerze, tak, ale w realu to serio, tak bardzo schmurzone jest to niebo, tak na burzę. No, to już było chyba tyle z filmu. Jeśli film się podobał, oczywiście like, sub z dzwoneczkiem, jak ktoś chce, to może komentarz zostawić, no i polecam udostępnić, no bo wtedy popularność się rozprzestrzenia. Dobra, z mojej strony to już by było wszystko. O, dobra. A i w ogóle jaki mam statyw? Taki jakby statyw dupy nie urywa, ale nie jest taki zbyt profesjonalny, nawet nie jest półprofesjonalny jakby, no to jest taki statyw, wiecie, on się trochę psuje nawet. Eee, no i to jest w ogóle, e, jaką ma wysokość, taki metr może mieć nawet, taki dosyć wysoki jest. I mam fajną tam, e, fajne takie rozmiary, co mogę, nie wiem, rozłożyć statyw na przykład załóżmy do tej wysokości, do tej, aż do tej nawet. I se po prostu tam reguluję wysokość, e, zależy od tygrzyków. <laughs> No, albo od innych pająków. Dobra. Mm, widzimy się w następnym filmie i w ogóle jeszcze będzie chyba jeszcze jeden filmik o tygrzyku, ale nie wiem, jeszcze zobaczę, chyba zrobię. Dobra, ja już wsiadam na rower. E, no to co? Cześć.